Cześć, dzień dobry. Wyrocznia siedmiu energii, wskazówki, podpowiedzi, przesłania, ale także nauka pracy właśnie z czakrami. To właśnie ta talia. A zatem czytanie intuicyjne. Dzisiaj wybiorę dla Was trzy karty. Tę, którą wybierzecie, będzie to informacją dla Ciebie. Pierwsza, druga, trzecia. Napisz na dole, którą kartę wybierasz. Zapisz film, aby móc wrócić do swojego czytania. Na którą kartę wybór Twój padł? Jeśli wybraliście kartę numer 1, owocowanie. To jest karta, która mówi o tym, że to, co realizowałeś, będzie się już pojawiało. To, co myślałeś, warto ubrać właśnie w możliwości. A gdy drzewo daje owoce, to znaczy, że pewien proces przeszło. Pewnego rodzaju, nazwijmy to, pora roku minęła, aby mogły się te owoce ukazać. To, nad czym pracujesz, czas pokazać. Niech to wzrasta. Karta numer 2, mamy tutaj kraina pomiędzy. Przed Tobą wybory. Wybierz tę ścieżkę, po której najlepiej czujesz się, że jest ona Twoją. Czas wyborów, ale też może się okazać, że ścieżkę, którą wybierzesz, będzie pewnym procesem, a jeżeli ktoś wybierze obok Ciebie inną, spotkacie się na tej samej płaszczyźnie i wymienicie się doświadczeniami. Karta numer 3 jest to karta Widząc więcej. Wzmacnij intuicję. A to jest czas, który mówi o tym, że sygnały te zewnętrzne, intuicyjne, a mają wziąć udział w tak zwanym głosie. Mniej głowy, więcej intuicji. Pozwól sobie na odczuwanie. Dobrego dnia.